Hej, witajcie. <laughs> Nie mam zegarka, dałem do ładowania. 7:15, co oznacza, że za 24 godziny i 45 minut będę startował w ultramaratonie Gór Stołowych. Presja już jest. <clears throat> To znaczy już też zaczynam denerwować, układać cały czas w głowie, co mam zabrać, co potrzebuję, czy się zmieszczę ze wszystkim do plecaka i tak dalej. Ale jak gdyby słowem wstępu pogadajmy o dwóch rzeczach. Jeden, jakie w ogóle mam plany na ten bieg, a dwa, co zabieram. Nie będę dzisiaj oczywiście może wrzucał wszystkiego po kolei, czyli ubrania pokazywał i tak dalej, bo ono niewiele się różni, to będzie po prostu koszulka biegowa. Powiem może inaczej, powiem o rzeczach, które są dla mnie najważniejsze i które się może to odrobinę różnią versus Ultra Perła, którą miesiąc temu startowałem, czyli są wynikiem jak gdyby nauki o mojej związanej z tym, co biorę. Więc najpierw może inaczej, najpierw trochę o samym biegu. Różnica, przynajmniej z tego, co mi ludzie mówią, między Ultra Perłą a Ultramaratonem Gór Stołowych jest takie, że to jest bieg dużo bardziej techniczny, jest dużo więcej elementów wymagających bardzo ostrożnego poruszania się, skały, kamienie i tak dalej. Trasa nie jest prosta, jest na nią 10 godzin. Dystans niecałe 55 km. Martwię się trochę między czasami, między punktami kontrolnymi, to znaczy według wyliczeń, które sobie zrobiłem, jest 10 godzin na przebiegnięcie, czyli niby dużo, ale o ile pierwsze bodajże 14 km mamy na to jakieś 2,5 godziny, to potem są odcinki między 7 a 11 km, na które zawsze jest 1,5 godziny. Czyli no jak gdyby zacząłem się zastanawiać, jak to przebiec i kurczę, bardzo ważny będzie dla mnie start niestety, czego chciałbym uniknąć, bo oznacza to, że muszę trochę przycisnąć na starcie. To znaczy chciałbym te pierwsze 14 km zrobić zdecydowanie poniżej 2 godzin. Może nawet w półtorej, byłoby idealnie, ale to niewykonalne w górach w moim przypadku, więc wszystko poniżej 2 godzin, żeby chociaż te pół godziny, oczywiście odejmując wizytę na postoju, która pierwsza będzie raczej krótka, tylko picie i uzupełnianie, żeby to się jak najszybciej odbyło, no a potem po prostu parcie do przodu. Druga rzecz, która mnie bardzo martwi, to jest to, że biegnę sam. To znaczy nie mam żadnych znajomych, którzy startują w tym biegu, tak jak w Ultraperle, i muszę się zmierzyć sam z samym dystansem, to znaczy sam narzucić sobie dyscyplinę związaną z tym, właśnie jak mierzyć, pilnować czasu, dociskać się, kiedy powinienem biec i tak dalej. I boję się tego z dwóch powodów. Pierwszy to taki, że mogę nie docisnąć tam, gdzie powinienem, bo nikt mnie nie zdopinguje i nie wykorzystam właśnie tych momentów. A dwa, że mogę cisnąć za bardzo, co wpłynie na to, że potem będę miał trudniej, jeżeli chodzi o drugą część trasy. No ale zobaczymy. No.
Budujemy doświadczenie cały czas i chcemy po prostu ukończyć. Chcę po prostu ukończyć. Mam nadzieję, że to się uda. Martwiłem się dużo o pogodę, bo <clears throat> wiecie sami, jakie upały w tym tygodniu były. Natomiast wygląda na to, że nie będzie tragedii, to znaczy 23-24 stopnie. To jest bardzo ciepło mimo wszystko, szczególnie w przypadku biegania. Ale biorąc pod uwagę, że to są góry, no owszem, nie wiem, na ile tam są odsłonięte miejsca, które będą po prostu powodowały, że będzie strasznie, strasznie słońce świeciło. Biorę czapkę oczywiście, ale mam nadzieję, że no po prostu będzie trochę chłodniej. Na szczęście minimalnie, tam chyba 3% szansy na opady, więc po prostu zaryzykuję i nie zabiorę kurtki przeciwdeszczowej. Mam nadzieję, że się to na mnie nie zemści, ale myślę, że jutro nie grozi to na szczęście. Liczę też, że przez te upały obeschło wszystko i nie będzie tak mokro jak na Perle i chociażby na Rzeźniku, który był tydzień temu, z którego oglądałem zdjęcia i przerażająco to wyglądało. Jak moje samopoczucie w ogóle? Jestem zmęczony. Te upały przez ten cały tydzień, dużo pracy. Nie odpocząłem tak, jak powinienem. To znaczy mało spałem i to jest największy minus. Przez 2 tygodnie nie ćwiczyłem też nic praktycznie. Nie liczę spacerów czy chodzenia po schodach do góry. Miałem ten problem ze stopą, który na szczęście wydaje się, że poszedł. Mam nadzieję, że nie przypomniał sobie gdzieś tam na drugim czy trzecim kilometrze. No ale nic, wtedy będziemy zaciskać zęby i walczyć. No więc jak gdyby duża regeneracja u mnie nastąpiła, ale jednocześnie też i zmęczenie związane z tym, co się zadziało. Troszkę też dieta nie siadła w ostatnich dniach ze względu na to, że byliśmy w górach i tam zjadłem trochę oscypków, laktoza. Bardzo dawno jej nie jadłem i od razu rozstroiło mi to żołądek. Trochę mnie Mogłoby być lepiej, no ale nic, teraz już tak nic nie zrobię. Wydaje mi się, że i tak w miarę jest okej. To znaczy, no, bardzo się pilnowałem już potem, ale gdzieś ten żołądek nie działał tak przez cały tydzień, jak powinien. Nie. Co jeszcze? No oczywiście dzisiaj jedziemy, dzisiaj jest piątek, prawda? Wczesnym popołudniem wyjeżdżamy, żeby dojechać w jakiejś normalnej godzinie, ogarnąć się, odebrać pakiet startowy i po prostu wcześniej pójść spać, żebym w sobotę musiał wstać o 6 rano, żeby po prostu się przygotować do wszystkiego. Start o 8. Będę oczywiście nagrał relację, tak jak z Ultra Peru, więc trzymajcie kciuki. A przejdźmy teraz w takim razie na szybko jeszcze do tych rzeczy, które zabieram. Koszulka techniczna czy koszulka do biegania to już jest każdy według własnego uznania zabiera, więc ciężko mi tutaj cokolwiek doradzić i powiedzieć. Ja jeszcze zastanawiam się między moją standardową koszulką a kupiłem Asicsy takie biegowe. Zobaczymy. Spodenki jak najbardziej luźne, ja po prostu takie lubię. Dwie pary skarpetek, jedne zakładam, drugie do plecaka na ewentualną zmianę, jakby się jakiś problem pojawił.
Gdzieś wsadziłem silikon przeciw otarciom, jeden z najważniejszych elementów, więc grubo spsikane uda, pachwiny, elementy wrażliwe, żeby uniknąć jak najbardziej podrażnień. Stopy też już przygotowane, paznokcie spiłowane. Co jeszcze zabieram? Pewnie chusta na szyję, okulary przeciwsłoneczne, czapka, tak żeby to mieć. Do plecaka zabiorę ponownie gwizdek, folia. Tym razem zabiorę niestety powerbank, bo boję się, ostatnio przez to nagrywanie troszkę brakowało mi na końcu baterii, bałem się troszkę, ale to też dlatego, że ten GPX Viewer, ta aplikacja, w której mam wgrany ślad trasy, nie wyłączałem śledzenia GPS-ów, kiedy przestałem sprawdzać i ona też dużo się zżerała baterii. Ale biorę to na wszelki wypadek. Wiem, że to troszkę mnie dociąży dodatkowo, ale nic. Jeżeli chodzi o picie, tutaj dużo się martwiłem właśnie ze względu na temperaturę i dlatego dokonałem jeszcze jednego zakupu. Kupiłem soft flask w Decathlonie, który najprawdopodobniej też po prostu zabiorę jako zapas, więc będę biegał z 1,5 litra wody, znaczy no płynów ze sobą. Brakowało mi. Na Ultraperle w jednym odcinku wypiłem cały litr i dobiegałem już na suchym, także chciałbym tego uniknąć, bo po prostu odwodnienie się to jest najgorsze, co może mi się przydarzyć. Z nowych rzeczy kubek jeden taki, o, gumowo, tworzywo, nie będzie po prostu kubków plastikowych, za co mega popieram. Na punktach odżywczych trzeba mieć po prostu swój kubeczek. On nie zajmuje miejsca praktycznie w ogóle, jest leciutki, więc mam nadzieję tylko, że wytrzyma. Więc to oczywiście biegnę z Garminem moim, na którym całą trasę będę starał się złapać. No i najważniejsze oczywiście moje żywienie. Podstawą będzie ten żel Enduro Snack z Nutrenda. Bardzo dobrze się sprawdził poprzednim razem na Ultraperle. Widziałem dużą różnicę, jak gdyby one są po prostu większe, to jest 75 gram i one nie wymagają popijania. To jest jak gdyby super, bo nie trzeba łączyć jednego z drugim, więc można dosyć szybko. Jedyne, co mnie trochę denerwuje przy tym żelu, to to, że tubka jest zaklejona czymś takim i trzeba najpierw to odkręcić, zerwać, potem zakręcić i dopiero wciągać, albo po prostu wciągać bez zakręcania. To trochę wydłuża. Fajnie, bo jakby to było troszkę inaczej rozwiązane. I mam jeszcze dwa rodzaje, zaraz Wam pokażę. O, jeszcze jako uzupełnienie 50 ml Hydra żel, no, witaminy, nawadnianie i tak dalej. Też nie potrzebuję wody, to też jest mega fajne. I na takie momenty bardziej wymagające taki dopalacz troszkę z kofeiną, guaraną, tauryną. Ja nie piję kawy w ogóle, więc na mnie te rzeczy mocno działają i no liczę, że po prostu tam w pewnym momencie po 30 km czy coś jest taki mocny, mocny podbieg. Będę chciał po prostu załadować coś takiego. Mam ponad 1500 kalorii w tych żelach, kupiłem ich dużo więcej niż wolę. Po prostu na Ultra Perle zostałem na ostatnim i byłem taki nie do końca przekonany, że miałem wystarczającą ilość. Chociaż też już żołądek nie pracował na sam koniec. Ale chcę mieć więcej ich po prostu tym razem. Na wszelki wypadek. Szczególnie, że na punktach odżywczych nie wszystko lubię, nie wszystko zjadam, więc jakoś trzeba to pogodzić. Jest też stres. Powiedziałem o tym, nie wiem, przy Ultra Perle jakoś mocno wizualizowałem sobie to, że dobiegnę i tak dalej. Tutaj, nie wiem, wychodzę troszkę może spokojniej, ale również zdenerwowany ze względu na trasę, że jest zupełnie inna, że jest trudniejsza. Buty te same Saucony, w których biegłem. Mam nadzieję, że się sprawdzą na takim podłożu. Nie bardzo mam wyjście i możliwość zebrania czegokolwiek więcej. Nie wiem, czy coś jeszcze mogę powiedzieć. Trzymajcie kciuki, słuchajcie. Dziękuję ślicznie z góry. Widzimy się w takim razie w Kudowie na linii startu. Może jeszcze wieczorem coś nagram, ale to już zobaczycie potem, jak będę składał w całość. Póki co tyle. Do zobaczenia, hej!